Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Basi To Pasi. Jak widzicie po tytule przyszedł czas, żeby podsumować sobie drugi trymestr ciąży. Masakra, szczerze mówiąc masakra, jestem przerażona, że tak szybko to wszystko leci, ale też no, koleżanki, które mają już dwójkę dzieci, mówiły, że tak to będzie. Kiedy będziesz miała już jedno dziecko, nie będzie czasu na leżenie, wszystko będzie szło szybciej, będzie pęd życia, także sama zobaczysz, że ta kolejna ciąża zleci Ci po prostu w mgnieniu oka i tak faktycznie jest. I w dzisiejszym filmiku, podobnie jak to było w pierwszym odcinku, tutaj jeżeli jeszcze nie widziałyście, to gdzieś pojawi Wam się karta z odnośnikiem tu albo tu, odnośnie tego filmiku, jak to wyglądało w pierwszym trymestrze, a dzisiaj porozmawiamy, jak to wygląda w drugim trymestrze, który właśnie kończę, ponieważ jestem już pod koniec dwudziestego szóstego tygodnia ciąży, zaraz zaczynam dwudziesty siódmy. No, kiedy ten odcinek pójdzie, to wiecie, będę jeszcze dalej w tej podróży, więc e, chciałam Wam przedstawić, jak to w tym trymestrze drugim wszystko wyglądało, także jeżeli taka tematyka Was interesuje, zapraszam dalej do oglądania. Zanim zacznę ten odcinek, jeszcze też nadmienię, bo może to dziwnie wyglądać. Halo, laska, jesteś w ciąży, będziesz gadała o dolegliwościach ciążowych, a jesteś wymalowana jak po prostu na Boże Ciało, tak? Czerwone usta. No tak to wyszło. Ja kiedy nagrywam, nagrywam zazwyczaj dwa filmiki. Jednego dnia wcześniej nagrywałam filmik ze stylizacjami, być może już go widziałyście, być może pojawi się on później w kolejności, tego jeszcze nie wiem. I ponieważ między innymi miałam tą pomadkę, to stwierdziłam, że nie będę już jej zmazywała, będzie to wyglądało dużo gorzej, kiedy będę miała zaczerwienione usta, gdzieś tam trochę, wiecie, rozmyty ten make-up dookoła, więc zostawiłam. A poza tym dzisiaj byłam na pobraniu krwi, kolejnym kucie, kucie, więc stwierdziłam, że ta czerwień do tej krwi, krwista czerwień pasuje idealnie, ale już nie przedłużam, <laughs> zacznijmy kluczowy temat. Wypisałam sobie standardowo wszystko w telefonie, żeby o niczym tutaj nie zapomnieć. I taki pierwszy punkt, podpunkt, który chciałabym poruszać, poruszyć. No właśnie, to też ta, cały czas mam kłopot z tymi słówkami, niestety albo wylatują, albo coś źle powiem. Wiecie, szybciej buzia mówi niż mózg nadąża. W każdym razie pierwszy podpunkt, bóle nóg i pleców. Tak, w tym drugim trymestrze to, czego możecie się spodziewać, na przykład u mnie to rzeczywiście miało miejsce, zaczynają się powoli bóle właśnie, czy to pleców, czy to nóg. Jeżeli chodzi o nogi, wydaje mi się, że jest to dosyć e, takie też no, normalne, ponieważ przybieramy na wadze, ten brzuch rośnie, e, więc niektóre kobiety przy jakby tą wagę mają nadmiarową, jeżeli chodzi o całe ciało. E, więc no też skoro waga większa, to i większe obciążenie na te nogi, e, wiecie, inne też jest ukrwienie wtedy u kobiet w ciąży, mm, więcej wody organizm zatrzymuje już, więc też nogi mogą puchnąć, no i niestety te bóle mogą się pojawiać. Istnieją różne maści, można się nimi smarować, ja w tej ciąży akurat tego e, po to nie sięgam. W pierwszej miałam taki, dostałam balsam od rodziców właśnie na jakieś e, bóle nóg dla kobiet w ciąży, ale chyba nie tylko. Ale tutaj też od razu Wam mówię, żeby zwracać uwagę na składy, bo nie wszystko kobieta w ciąży może, nie wszystkiego możemy używać.
E, drugi rodzaj bóli, no to bóle właśnie pleców i głównie bóle lędźwi. E, także też musimy dbać o to właśnie, zwracać uwagę, jak siadamy, e, żeby te plecy nie były, wiecie, za mocno obciążone. Jeżeli tylko możemy, to wkładajmy sobie takie mm, węższe, prostokątne poduszki właśnie pod te lędźwia, e, żeby one nie były obciążone, no bo niestety ten brzuch, dzidzia napierają na ten tył, e, na odcinek też krzyżowy, na lędźwiowy, e, a warto o to zadbać, ponieważ później przy karmieniu piersią, czy nawet jeżeli będziecie karmiły, wiecie, butelką, ale dzidzie będziecie trzymały w tej pozycji, wiecie, przy sobie, no to ten nacisk gdzieś na te lędźwia też będzie szedł, więc warto zawczasu o tym pomyśleć, żeby naprawdę o to swoje ciało zadbać. Jeżeli jesteśmy już przy ciele, no to pomówimy sobie dzisiaj, niestety od razu uprzedzam, w odcinku o takich rzeczach fizjologicznych. No tak, tutaj dolegliwości też mogą się pojawić. Zacznę może od tej bardziej takiej lightowej, że tak powiem, czyli od siusiania. No po prostu najprościej mówiąc, pod słońcem nasz pęcherz, niestety parcie na ten pęcherz jest coraz większe i coraz częściej mamy takie uczucie, że musimy iść po prostu się wysiusiać. I to jest spowodowane tym oczywiście, że dzidzia rośnie, dzidzia jeszcze jest w tym takim układzie, że ta głowa jest do góry, nogi są na dole albo jakoś jest tak najbardziej bardziej z boku. Jeszcze się nie przekręciła do góry nogami i gdzieś tymi nóżkami też jak kopię, a u mnie po prostu jest kopacz pierwszy, jeżeli chodzi o syna, ale z córką było to samo, no to zazwyczaj kopię po pęcherzu. Także bywają już takie momenty, niektóre kobiety mają tak, że co pięć minut muszą się wysiusiać, że już w tym drugim trymestrze wstawają co chwilę w nocy, bo mają właśnie parcie na pęcherz. Ja na szczęście w nocy spokojnie śpię. Jedyne co, no to do, oczywiście no, tuż przed położeniem się muszę o tą łazienkę zahaczyć. No i w ciągu dnia też jest to częstsze, natomiast no, jeszcze nie mam aż takich e, złych przypadków, że co chwilę, wiecie, wyjdę na podwórko z córką, zaraz muszę wracać, bo znowu, e, no aż tak źle nie jest, natomiast widzę, że jest to coraz częstsze e, i pamiętam, że w trzecim trymestrze, o tym pogadamy w innym odcinku, ale już Was uprzedzam, że będzie jeszcze tego więcej. E, czyli już w ogóle co chwilę będziecie miały wrażenie, że po prostu musicie e, no, usiąść na toalecie, tak? E, bo bez tego ani rusz. E, więc w tym momencie jako tako daję radę. Jak z tym walczyć? No nie ma jak z tym walczyć, niestety, to jest organizm ludzki, tego nie oszukacie, e, więc tutaj nawet nie ma za bardzo mm, co z tym zrobić, tak? Po prostu trzeba to przyjąć, wziąć na klatę, że tak powiem, no i zasiąść, kiedy będziecie, będzie taka potrzeba. Kolejny podpunkt związany też z kwestiami fizjologicznymi, no niestety tutaj pomówimy sobie o mało przyjemnych rzeczach, e, są to zaparcia.
Są to zaparcia i powiem Wam, że to w ciąży rzeczywiście jest bardzo powszechne. E, rozmawiałam z koleżankami, z osobami z rodziny, niestety, ale ten organizm ludzki, e, kobiecy, tak, troszkę inaczej funkcjonuje w ciąży. E, bardzo mocno trzeba zwracać uwagę na dietę. Mam na myśli, żeby ona była zbilansowana, e, ponieważ e, no, ważną, kluczową rolę tutaj gra błonnik. E, czyli żeby tego błonnika było jak najwięcej, żeby pić też dużo wody, bo tak jak mówiłam wcześniej, woda w organizmie jest w większej ilości zatrzymywana, a to powoduje też właśnie te nieprzyjemności, o których wspomniałam w tym podpunkcie, czyli zaparcia. To się ze sobą wiąże. Także im więcej wody będziecie piły, im więcej do organizmu jej dostarczycie, im więcej błonnika, ta dieta będzie zbilansowana, czyli wiecie, <laughs> nie żreć, mówiąc brzydko, tyle słodyczy, cukrów, e, rzeczy takich, wiecie, ciężkostrawnych, czy jeżeli macie, nie wiem, skłonności do jakichś e, dań typu K F C, McDonaldy, no nie, bo to wszystko jest bardzo mocno obciążające, a uwierzcie mi, że ta dieta nie musi być nudna, nie musi być niesmaczna. E, jeżeli jesteście w ciąży w okresie tym wiosenno, letnio, nawet początek jesieni, to moje gratulacje, naprawdę macie farta, bo wtedy macie dużo warzyw, e, zaczyna się właśnie ten sezon, czy owoców i te rzeczy naprawdę też nam pomagają. E, wystarczy sobie poczytać, co jest takiego pro, e, żeby nie mieć tych problemów, a powiem Wam, że no w ciąży niestety, ale problem związany właśnie z zaparciami, e, może mm, jakby to może dalej spowodować kolejne problemy, e, bardzo nieprzyjemne. I są to problemy typu hemoroidy, niestety. Ale jeżeli nie zadbamy za wcześnie o to, żeby ta dieta była zbila-, zbilansowana, będzie właśnie problem z daną czynnością, <laughs> dwójeczką to nazwijmy. No mówię, no w tym odcinku niestety nie będę kłamała, nie będę owijała w bawełnę. Myślę, że każdej dziewczynie taka wiedza się przyda, więc sorry, jeżeli kogoś tutaj obraziłam, że rozmawiamy na takie brudne, brzydkie tematy. Ale tak to wygląda. Jeżeli któraś ma, z Was ma problem właśnie z numer dwa, e, to później może się pojawić ten problem hemoroidów. E, I to nie jest nic fajnego, oczywiście też istnieją na to maści, istnieją na to pewne sposoby, dolegliwości, jak z tym możemy walczyć. E, cały czas się zastanawiam, być może taki odcinek się pojawi na moim kanale, właśnie pewne triki w ciąży, które można stosować, między innymi to, jak walczyć z hemoroidami, co stosować, e, ale moim zdaniem najlepszym takim lekiem jest po prostu bycie zapobiegliwym, czyli nie, e, nie powodujcie tego, żeby do takiego stanu już doszło, no bo potem jest to nic przyjemnego, bolesnego, no po co Wam to, tak? Także pamiętajmy, że ważne jest, żeby pić dużo wody, ważna jest ta dieta, żeby była zbilansowana, ten błonnik. Ja na przykład już po pierwszej ciąży byłam mądrzejsza, wprowadziłam sobie też płatki owsiane, one bardzo fajnie działają, więc jak jadłam płatki, jeżeli same owsiane Wam nie smakują, to zmiksujcie je chociaż tak pół na pół z jakimiś słodkimi płatkami, Nesquikami albo jakimiś innymi Albo właśnie jakieś owoce dodajcie, albo zróbcie sobie owsiankę. Ja nie przepadam, ale można też sobie zrobić na przykład jaglankę i to z owocami, e, takimi, wiecie, które też gdzieś tam pobudzą e, jelita. Super w ogóle zastosowanie mają jabłka e, i to też jest udowodnione, ponieważ e, zjedzenie jabłek, e, czy właśnie na przykład kaczki, o, jeżeli na obiad lubicie kaczkę w jabłkach, też można zrobić, bo to bardzo fajnie gdzieś tam masuje jelita, pobudza je do pracy, no i też jest wspomagające, właśnie żeby tych dolegliwości, tych nieprzyjemnych tematów nie było. I przechodzimy dalej. Może teraz podpunkt taki pozytywny, żeby nie było, że tylko ciąża to są same problemy, same złe rzeczy się dzieją. W drugim trymestrze możecie zaobserwować coś takiego jak, też powiem wprost, chcica. Czyli Wasz popęd seksualny będzie wzmożony. To też jest naturalne, gdzieś tam, wiecie, ta macica się poszerza, e, no, żyje własnym życiem, można powiedzieć, przyszykuje się do porodu. Gdzieś tam te hormony buzują, wiecie, jest taka huśtawka, e, ale w porównaniu z pierwszym trymestrem, kiedy mogłyście się gorzej czuć, być bardziej przemęczone, właśnie takie rozdrażnione, to już w tym drugim trymestrze u większości przynajmniej kobiet, i ja to potwierdzam, pojawia się chcica. Czyli coś, co na pewno spodoba się każdego, każdemu panu, każdemu przyszłemu tatusiowi, ponieważ będziecie miały częściej ochotę na przytulaski, <laughs> nazwijmy to już tak bardzo lightowo, soft, wersja soft, żeby nie było, to jest YouTube, a nie inny kanał. Więc żeby było tak delikatnie, to będziecie miały ochotę na przytulaski coraz częściej i naprawdę czasami zdarza się tak, że kobiety mają to nawet w określonych godzinach, czyli nie wiem, o poranku jest to wzmożone, czy właśnie wieczorami, no różnie to bywa, tak? Ale no taki okres u większości kobiet, z tego co wiem, się pojawia, także jest duża szansa, że u Waszej pani, jeżeli jakiś facet to ogląda, też to się pojawi. I wtedy naprawdę no, mężczyzna oczywiście będzie zadowolony, tak? Ponieważ e, myślę, że nie będzie miał problemu z tym, że zostanie wykorzystany, tylko raczej będzie się cieszył. Także moje drogie panie, to jest naprawdę duży plus, korzystajcie z tego, póki właśnie jest ochota, jest siła i wiecie, Wasz facet też cierpi przecież, prawda, przez ciążę, bo musiał wysłuchiwać tych dolegliwości albo spełniać Wasze zachcianki, więc niech ma też trochę z życia. Ostatni podpunkt, który dzisiaj chciałabym poruszyć i jest on mi bardzo bliski, niestety, jest to spadek żelaza. Niestety, ale w ciąży dziecko wysysa wszystko to, co najlepsze z nas, wszystkie witaminy i częstym takim problemem, częstą dolegliwością kobiet w ciąży właśnie jest za niski poziom żelaza, czyli ta hemoglobina i inne czynniki już teraz dokładnie nie pamiętam, nie chcę Wam pomylić, są po prostu poniżej normy. Ja niestety też się z tym borykam i to już mi wyszło też wcześniej. Od jakiegoś czasu łykam oczywiście tabletki, czyli tutaj od lekarza zazwyczaj, jeżeli jest jakaś tam większa rozbieżność, to otrzymujecie żelazo właśnie w proszkach, w tabletkach i tak mamy szczęście, ponieważ moja mama na przykład te trzydzieści lat temu też miała z tym problem, kiedy była ze mną w ciąży i wtedy niestety nie było jeszcze tabletek, tylko były zastrzyki. Także taką ciekawostkę Wam opowiem. I kończyło się to na tym, że moja mama uciekała, ganiała po całym domu, mój tata ganiał ze strzykawką, żeby zrobić jej zastrzyk i zazwyczaj gdzieś tam ją, wiecie, łapał przy szafie, do szafy, <laughs> psz, zastrzyk i po kłopocie. Niestety nie było to przyjemne, ponieważ nie są to takie zastrzyki jak szczepionka, czy ukucie jak pobranie krwi, no żelazo też jest takie, wiecie, mm, no bolesne. Po prostu te zastrzyki były bolesne, co tu dużo mówić, mogły się też pojawiać siniaki, więc nic fajnego. Teraz także dzięki Ci, Panie, że mamy te tabletki. Natomiast same tabletki nie rozwiążą problemu. Także tutaj jeszcze raz powtórzę, że ważna jest dieta. Żeby dbać o to, żeby jeść takie produkty, które są bogate w żelazo. I jedna z zasad produkty bogate w żelazo. Po pierwsze, jakby gdzieś tam na tej piramidzie, jakbyśmy schodziły w dół, a szło od góry, na samym szczycie, jak się okazuje, jest czerwone mięso. Także zainteresujcie, zainteresujcie się czerwonym mięsem, obyście tylko nie miały problemu, że na przykład w ciąży w ogóle Was od mięsa odpycha, bo czasami się to zdarza. Ja tak miałam w pierwszej ciąży, że w ogóle miałam absmak, nie chciałam się mięsa jeść. Jeżeli chodzi o czerwone mięso, na przykład wołowe, możecie sobie zrobić bitki wołowe, czy jakiś gulasz wołowy w jakimś sosie, na przykład z kaszą, bo kasza też ma żelazo, czy na przykład wątróbka. Wiem, że nie każdy lubi, ja uwielbiam. Natomiast osobiście sama mam z tym problem, żeby zrobić samej, bo umiem zrobić wątróbkę, fajnie ją przyrządzić, przynajmniej z bliskim smakuje, ale trochę tym, z tym zabawy jest, bo najpierw obsmażyć, potem poddusić w tej cebulce, więc wiecie, kiedy są upały trzydzieści stopni za oknem, jak widzicie, jestem rozleg- rozlegliżowana, naprawdę jest ciepło, no to niekoniecznie chce mi się stać przy kuchni i takie dania wykonywać, a przydałoby się, także tutaj mogę Wam polecić, że nie wiem, właśnie wołowe mięso czy bitki, czy bitki mówię, czy wątróbka, to na pewno jest coś w tej górnej, górnym pułapie. Kolejna rzecz, buraki. I to Wam powtórzą też nawet położne, buraki odgrywają dużą rolę. Warto pić sok z buraka, niekoniecznie te kupne, bo one ten skład macie, mają, wiecie, taki, taki różny. Fajnie znaleźć jakieś takie miejsce, jakiś targ sprawdzony, albo po prostu kupić sobie buraki już takie sparowane i zblendować na przykład to, z czymś pić, zrobić sobie ala smoothie. Burak fajnie smakuje na przykład z pomarańczą, z takimi kwaśnymi rzeczami. Jeść same buraki, albo na przykład zjeść barszcz, albo właśnie buraki gotowane, jako taki dodatek do wcześniej wspomnianej kaczki z jabłkami, no buraczki idealnie pasują. I kolejna rzecz, zielone warzywa, czyli wszystko to, co jest zielone, czyli nie wiem, fasolka szparagowa, Czy bób też ma żelazo, szpinak oczywiście, wiadomo, brokuły, dużo tego jest. Jeżeli lubicie jeść płatki albo lubicie jakąś panierkę do kotletów, amarantus. Amarantus ekspandowany, też byłam w szoku, a lubię i jadam na co dzień, też posiada właśnie żelazo, także amarantusa, czy dodać właśnie do panierki i obtoczyć kotlety, czy dodać sobie do płatków z mlekiem, też bardzo fajnie będzie to, nie zmieni Wam smaku, nie jest jakiś niedobry, raczej taki powiedziałabym mdły, no nie wiem, gdzieś tam zanika z innymi przyprawami, a też to żelazo posiada, także to są takie moje wskazówki, które mogę Wam dać. Warto o to dbać, sama się borykam właśnie z niskim poziomem żelaza i no nie jest to nic przyjemnego, kiedy w kółko musicie te tabletki łykać, a dodam jeszcze, że żelazo, które jest właśnie w tabletkach przypisane, niestety też powoduje ten problem, o którym wcześniej rozmawiałyśmy, czyli problemy z wypróżnianiem się. Czyli żelazo też jest takie wstrzymujące tą wodę, no i wtedy tym bardziej trzeba dbać o to, żeby ta dieta była zbilansowana, jeżeli takie leki przyjmujecie. Kochane, i to by było wszystko. To było całe podsumowanie drugiego trymestru. Mam nadzieję, że taki filmik wyda Wam się przydatny, że chociaż jednej osobie pomogłam, jak ja to mówię. Jeżeli ten filmik Wam się podobał, oczywiście poproszę standardowo o kciuki w górze. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, zachęcam do kliknięcia w czerwony przycisk subskrypcja, bo dwa filmiki tygodniowo się pojawiają w poniedziałki i czwartki. Też kliknijcie w ten dzwoneczek, żeby być na bieżąco, wtedy te powiadomienia otrzymacie. Zapraszam mój, na mój Instagram, na Facebooka, chociaż na Facebooku niewiele się dzieje. Na Instagramie staram się być bardziej aktywna, póki mogę i póki mi stan zdrowotny na to pozwala. I co, wyczekujcie na kolejny odcinek z trzecim trymestrem. Jeszcze trochę do, zostało do tego odcinka, mam nadzieję, że ten czas będzie płynął troszkę wolniej. I co, trzymam kciuki za siebie, trzymam kciuki za Was, żeby było wszystko w porządku. Pamiętajcie, dobrze się odżywiajcie i co, buziaczki. Pa, pa!